Wrócimy, gdy będzie troszeczkę więcej czasu, bowiem mamy już uczestników wyścigu ósmego na torze. Jedna zmiana w zespole gorzowskim. Miejsce Simona Gustafsona, Przemysław Pawlicki, on w kasku niebieskim z czwartego pola startowego. Jego partnerem znów Tomasz Gollob i znów na pewno gorzowianie liczą na to, że to będzie to przełamanie. Wreszcie wygranie wyścigu poza tym inauguracyjnym, kiedy triumfowali właśnie Przemysław Pawlicki i Simon Gustafsson. Zdobyli cztery punkty. To był jedyny wyścig wygrany przez Gorzowian. No a znów mistrzowie remisów Zengota i Hancock będą starali się utrzymać na pewno ten cenny rezultat, a więc dwupunktowe prowadzenie w tym spotkaniu. A jeśli nadarzy się okazja powalczyć o coś więcej, wyścig ósmy rozpoczęty. Wystartował jak z procy. Greg Hancock idealnie strzelił się w moment zwolnienia taśmy startowej. Teraz atakuje go Pawlicki, spojrzał Greg Hancock. Kto to jest? Czy to nie partner z zespołu? A Tomasz Gollob przez moment był ostatni. Teraz już poradził sobie z Grzegorzem Zengotą i dwójka Gorzowian za plecami Grega Hancocka. Hancock ostro naciskany przez Pawlickiego, a więc będą próbowali takie kleszcze wziąć Gorzowianie Grega Hancocka. Już Tomasz Gollob poradził sobie z Hancockiem, przedłużając prostą. Tym sporo, sporo zamieszał w stawce, bowiem tuż za Hancockiem już bardzo blisko pojawił się Pawlicki, który atakuje po zewnętrznej. Za chwilę Gorzowianie będą na podwójnym prowadzeniu. To już ostatnie okrążenie tego ósmego wyścigu. Pawlicki zcięcie do krawężnika i Pawlicki jest przed Hancockiem. Ależ kapitalna jazda Gorzowian. No ograć po takim starcie Grega Hancocka podwójnie. No to jest majstersztyk. Upadł aż na tor z wrażenia Przemysław Pawlicki, ale miało być przełamanie i jest przełamanie. Greg Hancock przyjeżdża na metę jako trzeci, a wydawało się, że ma tak ogromną przewagę, że nic i nikt nie jest w stanie odebrać zielonogórzanom przynajmniej remisu w tym wyścigu.